I love the shape of your mouth. I love the taste of your lips. I love the way you pull me into you and I melt when you're holding my hips. I love the scar on your chest and all your perfect tattoos. You're a kind of drug, the kind that I need, the only kind I could choose. Oh, we can't get any better than this. You've stolen me with your perfect kiss, and I know, I know, I know you I've waited for. I love the sound of your laugh when you throw back your hair. I love the way you always reach for my hand when I get out of bed. I love the way that you taste. Call me ball and chain, but you would sink to the depths of the sea, still breathing my name. We can't get any better than this. You've stolen me with your perfect kiss, and I know, I know, I know you I've waited for. You captured me, but it's no surprise. I saw it coming in your eyes, and I do, I do, I do, I belong to you. I belong. Oh, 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 Let's build a home. Let's build a home.
Czyli tak.
'Cause you are, you are, you are, you are home, you are home.
Co jest okej?
You take my hand and you take a knee, and I can see what you're asking me. And I do, I do, I do, I belong to you. We can't Get any better than this. You've stolen me with your perfect kiss, and I know, I know, I know you're who I've waited for. Oh, I do, I do, I do. I belong to you.
Witam Państwa na dzisiejszej uroczystości. W sposób szczególny witam panią Dorotę Dagmarę Delikat i pana Radosława Tadeusza Gabryl, którzy zamierzają dzisiaj zawrzeć związek małżeński. Witam również świadków, panią Magdalenę Ślusarczyk i pana Marka Stręk. Witam również rodzinę oraz wszystkich przybyłych gości. Szanowni Państwo, zawarcie związku małżeńskiego należy do najważniejszych wydarzeń w życiu. Jest to wydarzenie ważne, ponieważ w dniu dzisiejszym dwoje bliskich sobie ludzi postanowiło połączyć swoje cele życiowe i marzenia.
Ponieważ na podstawie przedstawionych wcześniej dokumentów stwierdziłam zdolność prawną Państwa do zawarcia związku małżeńskiego, pytam więc, czy jesteście Państwo zdecydowani złożyć oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński?
Tak.
Z uwagi na ważność i doniosłość chwili, która teraz nastąpi, bardzo proszę wszystkich Państwa o powstanie. Państwa proszę o zwrócenie się do siebie, podanie sobie dłoni oraz powtarzanie za mną w kolejności treści oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński. Najpierw proszę Pana, Pan patrzy na Panią i powtarza za mną. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński z Dorotą Delikat
z Dorotą Delikat i przyrzekam, że uczynię wszystko,
i przyrzekam, że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję Panu. Bardzo proszę teraz Panią o powtarzanie. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa,
wynikających z zawarcia małżeństwa,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Radosławem Gabryl
z Radosławem Gabryl
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
i przyrzekam, że uczynię wszystko, aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu. Czy świadkowie słyszeli złożone oświadczenia? Wobec zgodnego i publicznie złożonego oświadczenia obydwu stron, złożonego przede mną kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w Wieliczce, w obecności świadków oraz przybyłych gości, ogłaszam Że związek małżeński pomiędzy panią Dorotą Dagmarą Delikat i panem Radosławem Tadeuszem Gabryl został zawarty zgodnie z obowiązującym prawem. Od tej chwili jesteście już Państwo małżeństwem. Symbolem zawartego małżeństwa, jak również miłości i wierności małżeńskiej są obrączki ślubne. Bardzo proszę, wymieńcie Państwo między sobą te obrączki. Dzisiaj również podejmujecie Państwo decyzję w sprawie wyboru nazwisk noszonych po zawarciu związku małżeńskiego. Wobec powyższego pytam Państwa, czy podtrzymujecie Państwo złożone wcześniej oświadczenie w sprawie wyboru nazwisk?
Tak.
Zgodnie ze złożonym wcześniej oświadczeniem pani będzie nosiła nazwisko Gabryl Delikat, natomiast pan oraz dzieci zrodzone z tego małżeństwa będą nosiły nazwisko Gabryl. Dowodem natomiast zawartego tutaj małżeństwa jest protokół przyjęcia oświadczenia o wstąpieniu w związek małżeński, który będzie podstawą do sporządzenia dla Państwa aktu małżeństwa w rejestrze stanu cywilnego. Będę prosiła teraz Państwa oraz świadków o podpisanie tego dokumentu. Mąż kolejno świadków. Bardzo proszę, aby te podpisy były czytelne. Zapraszam Państwa.
Szanowni Państwo, w obliczu prawa złożyliście Państwo oświadczenie o wstąpieniu w związek małżeński. Małżeństwo to stało się już faktem dokonanym. Mnie pozostaje jeszcze Państwu pogratulować z okazji zawartego związku małżeńskiego i życzyć dużo szczęścia na tej nowej drodze życia, wytrwałości w tym związku, wzajemnej miłości, w poszanowaniu, w zgodzie. Niech Państwa wspólne życie będzie również źródłem radości dla Państwa bliskich.
Dziękuję.
W Państwa ręce taki pamiątkowy dyplom. Natomiast pary małżeństwa zapraszam do urzędu.
Mhm.
No, do najbliższego urzędu, myślę, że w poniedziałek około południa będzie gotowy.
Tak, dzisiaj niestety
No dzisiaj niestety urząd jest zamknięty.
Bardzo dziękujemy.
Szanowni Państwo, nadszedł czas na pierwszy małżeński pocałunek.
Wszystkiego dobrego.
No, masz być szczęśliwy.
Dzięki.
Nie właśnie sobie.
Dziękuję. Dzięki.
Świetnie wyglądacie.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Obyczaj cenny i proszę to proszę bardzo.
To nie korona, tylko cały czas ryczy. Kochani, wszystkiego najlepszego. Nie będziemy
To jest figurka z modeliny, którą robiłam wczoraj, przedwczoraj.
I jak tam jesteście
Dzisiaj.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki naprawdę.
Wszystkiego
Będziemy się całować i tulić.
Wszystkiego dobrego. Zdrowiu, wszystkiego dobrego, spełnienia wszystkich marzeń życiowych, wszystkiego najlepszego. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Braciszku. To jest taki tylko upominek pamiątkowy.
Super.
Prezent główny dostaniecie na wesele, ponieważ będziecie mieć przynajmniej motywację, żeby zrobić wesele, a nie odwoływać.
Będzie w czerwcu. Tak. Jest motywacja, żeby przyjechać.
Tak.
Dzięki.
Może to nam No i radość wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Cieszymy się, że jakby dokonał się ten ważny krok, mimo niesprzyjających okoliczności jakby ogólnopandemicznych i jest, bardzo się cieszymy na następny
To jest uaktualniona.
Spokojnie można pokazywać, jakby nic niecenzuralnego się tam nie dzieje.
Wiemy, my też.
No, wpuśćcie mnie czasem do łóżka, jak będziecie.
Spoko, no. Jeszcze nie dyskutowaliśmy o takich rzeczach, ale w każdym razie.
To ściskam się z wami, nie chcę przedłużać, bo wszyscy czekają.
Dzięki, Meg. Tak, to prawda, już mamy.
Mieszkania i, i pomocy z nimi.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. To na wasze wspólne ręce.
Dziękuję. Dzięki. Miłość się.